Byku, rok 2026 to dla ciebie czas stabilizacji, ale też bardzo konkretnych zmian, które będą budowane powoli i mądrze. Nie będzie tu chaosu. Wszechświat będzie ci sprzyjał wtedy, gdy będziesz trzymać się swoich wartości i działać krok po kroku. Praca i pieniądze. Pierwsza połowa roku sprzyja porządkowaniu spraw zawodowych. To idealny moment, by wzmocnić swoją pozycję, podnieść kwalifikacje lub wrócić do pomysłu, który kiedyś odłożyłaś na później. Od lata 2026 możliwe są lepsze zarobki, dodatkowe źródło dochodu lub docenienie Twojej pracy. To rok, w którym pieniądze przychodzą za konsekwencje, nie za ryzyko. Miłość i relacje. W związkach więcej szczerości i rozmów. Byk nauczy się mówić o swoich potrzebach bez poczucia winy. To może bardzo wzmocnić relacje. Single mogą poznać kogoś stabilnego, na serio, szczególnie w drugiej połowie roku. To nie będzie szybka fascynacja, tylko coś z potencjałem na przyszłość. Zdrowie i energia. Rok 2026 zachęca Cię do dbania o ciało i spokój wewnętrzny. Regularność, rytm dnia i odpoczynek będą kluczem do dobrego samopoczucia. Słuchaj sygnałów organizmu. Rada na 2026. Nie spiesz się. To, co budujesz w tym roku, zostanie z Tobą na długo. Zaufaj sobie. Twoja cierpliwość stanie się Twoją największą siłą.